Kolejne zabawki przyszły do projektu. Także powoli będę ruszał znowu dalej. Jest tu jakiś marketowy zawór blow off. Zobaczymy, jak to będzie działać. Będzie dziadostwo, to się wymieni. Na początek do testów może być. Jak wszystko będzie działać albo nie działać, to się będzie zmieniało rzeczy, które nie działają, na działające. Tu jest, kupiłem specjalnie tą rurę tylko dla tego uchwytu, który już jest gotowy pod ten zawór, bo ta rura jest za wąska. Także rura, rura poleci, będzie wycięta. Tutaj spływ oleju, zasilanie oleju do turbiny. Co tam jeszcze jest? Jakieś przewodziki podciśnieniowe, końcówki do turbosprężarki. O, jeszcze klucz się znalazł. Także wszystko tu powoli się kompletuje. Przeróżne, które będzie pasowało, to się to założy. Kupiłem na zapas. Tu jest doładowanie turbo do dwóch barów. Myślę, że powinno wystarczyć spokojnie. No tu jeszcze przewodziki do tego, sterowniki, mocowanie i jeszcze jeden przewód.
No krótszej.
Przewód olejowy dostateczny na długość, trzeba go będzie przyciąć na wymiar z małym naddatkiem, żeby nie było za mało. Już z tym nie ma problemu. Założymy ten zasilający. Zasilający tu będzie szedł. Do spływu ta końcówka powinna być dobra. Pasuje idealnie.
Coś z tego będzie. Kurde, jeszcze potrzebuję przewody do, z doprowadzeniem wody do chłodzenia turbosprężarki. No ale króciec doprowadzający olej żaden mi nie pasuje, mam za duże. Muszę kupić taki mniejszy tutaj z takim małym wejściem. Ten olejowy ma dosyć tutaj takie małe. Te, tu jeszcze kolanko trzeba będzie wstawić, żeby to nie wystawało, tylko szło pod kątem w taki sposób. Prawdopodobnie któreś z tych kolanek użyję, żeby było pod kątem dziewięćdziesiąt stopni. Ale najpierw ten króciec muszę dać tutaj mniejszy. Z tych akurat co tu mam, z gwintem zewnętrznym, wewnętrznym, żaden nie pasuje, nie ten rozmiar, także deczko za duże, ale widziałem, są te mniejsze, będę musiał kupić ten mniejszy, założyć. Na pewno trzeba rozkręcić turbosprężarkę, bo tu śrubek nawet jeszcze brakuje. Trzeba będzie ją obejrzeć, wyczyścić i poskręcać. Ale powinna ładnie dmuchać z tego co ja widzę. No także pomału, pomału się to szykuje do przodu. Jeszcze muszę kupić podstawę pod filtr oleju, żeby doprowadzić ten olej tutaj. Pomału parę gratów i kilka stówek poszło. Tu jest jej miejsce, tu będzie się siedziała. Ale, ale potwór, ja nie mogę. Jak to się odpali. Ale wyszło.